Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. Dziś chyba najbardziej wyczekiwany odcineczek, a mianowicie mamy zamiar otworzyć sto skrzynek i zobaczyć, co nam z nich wypadnie. No mogliśmy tutaj powymieniać, tutaj najbardziej ten, bo jak zdobędziemy drugą kartę, no to i tak jednego będziemy mieć zwierzaka, a tak byśmy mieli więcej. No ale no nic na to nie poradzimy. Ja tutaj potrzebuję jeszcze troszkę, troszkę tych odznaczeń potrzebuję, więc nie mogę sobie pozwolić na wymianę ich. Więc dobra, przejdźmy do otwierania tutaj stu, stu skrzyneczek i zobaczymy, czy coś przynajmniej z jednej nam wypadnie coś fajnego na te sto skrzyneczek. No to jedziemy z pierwszą. No i pierwsza, jak zwykle to bywa, nic dodać, nic ująć. Nie wiem, może, może nie będę wam gadał, tylko będziemy otwierać. Jak się znajdzie nam coś lepszego, to się zatrzymamy, a tak będziemy szybko otwierać, bo jak na razie widzicie, trzecia skrzyneczka i nic. Nic takiego godnego uwagi się nam nie trafiło. Zobaczymy, czy do dziesiątej skrzyneczki przynajmniej coś nam wpadnie. Jeszcze mamy pięć. Na razie wszystkie roślinki. Jeżeli byśmy roślinki zbierali, to patrzcie, ile mamy roślinek. A wiecie, takie ozdóbki to mnie to nie zadawala. To jest tyle, że dobrze, że mają przynajmniej ten różowy kolor, bo przynajmniej to to z dwieście odznaczenia dostanę. Tak. Mamy do dziesiątej i zobaczymy, czy coś wypadło fajnego. O, słonik.
No ale jak zwykle go nie, nie trafiliśmy go. No słonik by się nam przydał, nie? Teraz nie wiem, czy mam słonika, czy nie mam słonika. Dobra, wiecie co, zaryzykujemy. Zobaczymy, czy miałem słonika, czy nie miałem słonika. Tutaj w kartach nie miałem słonika. A zobaczymy tutaj w zoo naszym. Wydaje mi się, że nie miałem słonika. Kipcie mamy. A nie, mamy jednego słonika. A to jeden słonik by nam się przydał. Widzicie? A to mógł być jeden słonik. Jednego mamy. Dobra. No, na dziesiątej karcie zmarnowaliśmy szansę. Dobra, jedziemy dalej. Może, może się jeszcze raz pojawi. No trudno spamiętać wszystkie te zwierzaki, które mamy, żeby później brać. Ale ten jest za kasę, więc nie będę marnował diamentów, żeby go zdobyć. Bo mogli, możemy go na do odpowiednim poziomie kupić normalnie za kasę, więc to się nie opłaca. Tylko po to, żeby mieć go szybciej. Szkoda, że połowę tych roślinek wchodzi nam do posadzenia zamiast do kart. Już mamy, widzę, dwadzieścia osiem przedmiotów. W kartach tylko trzydzieści jeden. Patrzcie, już pomału mamy więcej przedmiotów, przedmiotów do postawienia niż kart. Dobra, kolejna dziesiątka.
No i co? Nic, nic nie wypada. Nic sobie nas zadowoliło praktycznie, oprócz tego słonika, któregośmy wtopili. No tu przynajmniej jakiegoś koloru karty wypadły. Przynajmniej dobrze, że te niebieskie wchodzą. Mamy już trzydzieści kart za sobą. Krokodyl, akurat jego już mamy. I, i takśmy go nie wylosowali, no. Jeszcze trochę i będziemy, będziemy w połowie. O, tu coś, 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 coś ładniejszego. Przynajmniej będzie na wymianę, przynajmniej będzie na wymianę punktów.
No i mamy czterdzieści skrzynek za sobą. No, troszeczkę, troszeczkę czasu to zajmuje. Już nam to otwieranie zajmuje dziesięć minut, a jesteśmy w połowie. No ładnie, zaś coś do wymiany będzie. No, jeszcze trzy skrzyneczki. O, ładnie. Będzie połowa. A to teraz nam troszkę przybyło więcej tych kart. Więcej kart niż tych rzeczy do otwierania, bo mamy sześćdziesiąt cztery na czterdzieści cztery. Ale dalej żadnego zwierzątka konkretnego. Albo czegoś, czego by nam tak, tak było potrzeba fest. No, spodziewałem się, że coś, coś lepszego będzie, przynajmniej wypadnie coś tych skrzynek. Nie wiem, no jeszcze mamy czterdzieści sześć skrzynek, więc jeszcze, jeszcze miejmy nadzieję, że coś jeszcze wypadnie. A nie na przykład koń ze zwierzaków czy świnka.
Tego żółwia to już chyba ze dwa albo trzy razy widziałem. Przynajmniej niebieskie karty wypadają, no. Przynajmniej to jest dobre. No, a nie coś takiego, że jeszcze połowa to nie karty. A jak już karty, to za pięć. No nie mówię wam o tych zwierzaczkach, co to wypada teraz, bo to wszystko mamy, więc to nas, to nas nie zadowala za bardzo. Czekamy na coś, czego nie mamy jeszcze. A na razie te karty nam nic takiego nie chcą dać. Normalnie co to się dzieje? Było nam trzydzieści pięć skrzynek i zupełnie nic nam te karty nie dały. Ktoś się spyta, czemu e, praktycznie cały czas otwieram te same, bo mi najłatwiej myszką klikać i temu otwieram cały czas jedne i te same. Po prostu taki znaczek robię. Więc temu cały czas otwieram tą samą stronę, a nie jakieś różne. Możemy coś innego, ale jak są słabe karty, to to nie ma znaczenia, co otworzycie. I tak nic lepszego nie dostaniecie. No wtedy możecie później kombinować, otworzyć więcej tych skrzynek, użyć kluczyka, jak coś będzie fajnego, a tak nie ma znaczenia, co otworzycie. No dwadzieścia siedem skrzynek zostało.
No już po prostu mam ochotę przestać otwierać te skrzynki, bo nic, nic nie ma, kompletnie nic w nich nie ma. A one nie były takie tanie, bo prawie po dwadzieścia tysięcy była skrzynka. I wiecie, ile to kasy trzeba było wydać na to, żeby te skrzynki tutaj nazbierać. Jak wypada z nich takie coś, to się tego po prostu nie chce otwierać. Jest hipciu. Ale hipcia mam jednego chyba, nie? Nawet może dwa. Mamy chyba hipcia, nie? Ale dobra, zdobyliśmy hipcia. Nie wiem, czy go mamy, ale zdobyliśmy hipcia. No to chyba była najlepsza skrzynka, jaka, jaka udało mi się trafić. Jeżeli nie mieliśmy, to już mamy, a jeżeliśmy mieli, o, ładnie, no to, no to będzie tańszy do zdobycia, jeżeli musimy kupić osiemnaście skrzynek do końca. Liczymy, liczymy jeszcze na coś fajnego, ale może, może w tej ostatniej skrzynce coś się trafi. dwanaście skrzyneczek. Jedziemy ostatnią dziesiątkę. Z dziewiątej będzie coś fajnego. O, ten jest.
Nie wiem, czy mam jego kartę drugą, ale dobra. Zaryzykujemy. Teraz to. Zaryzykujemy. Jak zwykle otworzymy wszystkie cztery, żeby trafić. No, mówiłem. Jak to u mnie bywa. Nie można trafić. Ale odbierzemy sobie. Nie wiem, czy był, czy nie było go, ale przynajmniej nie kłamy. Wiem, że jednego mam na pewno. Jak pojawił się drugi, może była ta karta, może nie było, ale lepiej sobie zdobyć, tak jak ze słonikiem, żeby później nie żałować, że nie było. Bo słonika, jak widzicie, nie umiem już drugi raz zdobyć. Jeżeli mamy tyle diamentów, więc możemy sobie pozwolić na zakup tych czterech kluczyków. Ostatnie trzy karty, trzy skrzynki. Dobra. Coś tu będzie fajnego. I ostatnia. Co nam wypadnie? No i same śmieci. Dobra. Przechodzimy tutaj do kart. E, o, nie mam, miałem jednego. Dobra, elegancko. Zaczynamy to wymieniać. Myślę, że to wszystko powymieniamy. Bo ja te zwierzęta już wszystkie mam. A zależy mi jak na jak największej ilości tych punktów tutaj. Myślę, że to wszystko należy wymienić. Temu mówiłem, że niebieskie wolę albo fioletowe, bo przynajmniej coś za nich dają. Jak zobaczycie, zaraz będziemy wymieniać te nasze e, zielone. Tu już niebieskie już ledwo co dają. A te nasze zielone dopiero nic nie będą dawać. Jakbyśmy to składali, ile byśmy kwiatków wszystkiego mieli.
Ale no co, trzeba to powymieniać, to trzeba powymieniać. Końca nie widać, jeszcze tych niebieskich jest tyle. Ale fajnie, ale fajnie, już pomału odzyskaliśmy to, cośmy mieli. To, cośmy wyużyli na zwierzątka tych punktów. Ale no niestety już nam niebieskie karty kończą, więc teraz zobaczycie, jaką lipę będziemy dostawać. Byśmy się mogli nawet poskładać niektóre rzeczy, że tyle kart z tego jest. Jeszcze dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem różnych tych różnych kart, któreśmy zdobyli. No co to jest? Po osiemnaście. Daliśmy po piętnaście dostawali. I tak dostajemy po osiemnaście. No i tak, patrzcie, ten licznik kart chyba nie dobije do tych trzydziestu, trzydziestu tysięcy z powrotem. Nie, już widać końcówkę. Będzie miał ciężko to nabić. A tu już jest pojedyncze. Już coraz mniej dostajemy. I ostatnie resztki. Dobra, wymienione wszystko. O, tego mamy akurat drugiego. No to dobrze, że żebym go wziął. Troszkę mnie kosztował, ale i tak kosztował mnie dwadzieścia diamentów, a on kosztuje dziewięćdziesiąt pięć, więc troszkę mamy zarobionego.
Tutaj jeszcze można by było coś powymieniać. O, na przykład tutaj możemy skompletować. Jeden możemy wymienić. Tutaj też możemy skompletować. Skompletować. O, tutaj też skompletujemy sobie elegancko. Też skompletujemy. O. Jeden, a resztę wymienimy. No i dobra. Teraz byśmy mogli przejść. Myślę, moglibyśmy poustawiać jeszcze te rzeczy, bo tu tego też jest masę. Ale ten filmik już będzie za długo trwał. Może to kiedy indziej przy czymś innym porozkładamy. Bo naprawdę jeszcze, żeby to porozkładać, to dobre z dziesięć minut byśmy musieli nagrywać. A wiem, że takie długie filmiki to też się później trochę źle ogląda. Więc myślę, że sobie w tym miejscu zakończymy. Udało nam się zdobyć ze stu skrzyneczek jedną kartę, w sumie dwie karty, ale tylko jednego zwierzaka, któregośmy nie mieli. No, białym byłyby dwa, słonik by był, tylko słonika nie wiedziałem, czy jest, czy nie jest i nie wziąłem słonika. No, ale to dajmy na to, że abyśmy wiedzieli, że jego nie mamy, no to by były dwa, dwa zwierzaki na sto, nie? Dwie skrzynki na sto, no jakieś fajne nam się chyciły. No nic, ale tak się zdarza, że tyle trzeba wyużyć, a niekiedy nic nam to nie da. Ale dużo, nawet dużo tutaj odznaczeń nam dało, tu się cieszę, tu nam troszkę przybył licznik, więc nie jest tak źle. No i dzięki za oglądanie, zapraszam do komentowania, subskrybowania. No to cześć.